Jest taki stereotyp, że w rodzicielstwie bliskości nie ma granic. Co ty na to?
Są granice, tylko w rodzicielstwie bliskości to nie jest wyznaczanie granic, stawianie granic. To jest bardziej pokazywanie granic i branie pod uwagę granic. I w rodzicielstwie bliskości pamiętamy o tym, że te granice ma swoje zarówno rodzic, jak i dziecko.
Czym się różni wyznaczanie granic od ustalania zasad i granice od zasad?
Często jest tak, że przez wyznaczanie granic rodzice rozumieją ustalanie zasad, czyli rozumieją jakieś zasady, które są arbitralnie ustalone przez kogoś. Często też te zasady i granice wyznaczone są formułowane w takim języku abstrakcyjnym, czyli w formie nie wolno, tak się nie robi, tego się nie powinno, nie wiem, to jest zakazane, albo w formie musisz, trzeba. Natomiast granice osobiste są bardziej formułowane w języku ja tego nie chcę, mi się to nie podoba, mi to nie pasuje, chciałabym, żeby było inaczej.
A jest taka obawa, że jeśli nie pokażemy, czy nie wytyczymy granic w jasny sposób, pokazując co wolno, a czego nie wolno, to dziecko nie będzie wiedziało, o co nam chodzi, czego oczekujemy, co jest w porządku.
Często też rodzice mówią o tym, bo to słyszą, że dziecko się wtedy nie będzie czuło bezpiecznie. Tak? To jest podstawowa jakby rzecz, którą słyszę, że granice to jest poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa dla dziecka to jest dostępność emocjonalna rodzica. Czyli to jest to, że rodzic widzi, dostrzega i bierze poważnie pod uwagę granice dziecka i jego przeżycia, nie tylko granice. Natomiast jeżeli boimy się o to, że dziecko nie będzie wiedziało, o co chodzi i nie będzie wiedziało jasno, czego od niego oczekujemy, to trochę jest tak, że życie polega na tym, że nasze granice zmieniają się w zależności od sytuacji, kontekstu, naszej kondycji, w zależności od tego, z kim wchodzimy w relacje, mamy inne granice w stosunku do dziecka, inne granice w stosunku do innego dorosłego, znajomego, inne granice w przypadku kontaktu z osobą, której nie znamy. I to są te wszystkie rzeczy, których dziecko potrzebuje się nauczyć. Czyli ono się nie potrzebuje nauczyć zasad, tak, mechanicznych, powtarzalnych rzeczy typu to wolno, tego nie wolno, tylko każde dziecko się potrzebuje nauczyć, jak rozpoznawać sytuacje, w których narusza granice innego człowieka, jak to wygląda i potrzebuje się nauczyć, jak to zrobić, żeby w danej sytuacji społecznej moje granice i twoje granice były wzięte pod uwagę. I tego się nie da zrobić inaczej, jak przez doświadczenie wielu, wielu różnych sytuacji społecznych, w których druga osoba mówi nam, co się z nią dzieje.
Rodzice pytają czasem, jak nauczyć dzieci chronienia swoich granic. Co byś im odpowiedziała?
Wszystkie rzeczy, które rodzice robią po to, żeby dbać o granice dziecka i brać je pod uwagę, czyli wtedy, kiedy zauważają i traktują poważnie sytuacje, w których dziecko sygnalizuje dyskomfort, protest, coś mu się nie podoba, coś jest dla niego nieprzyjemne, coś mu nie pasuje. To są te sytuacje, kiedy rodzice uczą dziecko, jakie są jego granice i że te granice może dziecko komunikować i ma prawo do nich. To nie zawsze oznacza, że w ogóle da się uniknąć sytuacji, które dla dziecka są nieprzyjemne, ale w takiej wystarczająco dobrej sytuacji rodzice zwracają uwagę na granice dziecka i biorą je pod uwagę zawsze wtedy, kiedy są do tego warunki i możliwości.
Jakie mogą być konsekwencje tego, że granice dziecka będą konsekwentnie przekraczane przez rodziców albo inne osoby w przedszkolu czy szkole?
Dzieci najczęściej chcą zadowolić rodziców, czyli mają trochę taki, cokolwiek byśmy nie robili, mają coś takiego, że to miłe, jak moja mama, tata dobrze się czują. I zdarzają się dzieci, które tak bardzo dbają o to, żeby ich rodzice się dobrze czuli, żeby nie byli smutni, nie byli zezłoszczeni, że przestają się troszczyć o własne potrzeby i własne granice. I to trochę też, ja bym powiedziała, że my to czasami nakręcamy, bo jeżeli ja mówię, że jak nie zjesz całego obiadu, to twoja mama będzie smutna, tak? To ja będę smutna, to trochę zachęcam dziecko do tego, żeby przekroczyło własne granice i zignorowało własną granicę w postaci sytości, po to, żeby mi było miło i przyjemnie. I ja myślę, że to jest właśnie takie naruszenie granic, które najczęściej ma miejsce.
A w jaki sposób rodzice mogą reagować, kiedy dzieci przekraczają ich granice?
Tu są dwie kwestie. Pierwsza jest taka, że pewnie warto to zrobić takim językiem właśnie jasnym i osobistym, czyli bardziej mówić, słuchaj, dla mnie to jest trudne, mi się to nie podoba, ja bym chciała inaczej. A druga rzecz jest taka, że kiedy dzieci przekraczają nasze granice, to najczęściej robią to dlatego, że jest im z jakąś sytuacją trudno, nie dają rady, potrzebują pomocy, nie potrafią inaczej, potrzebują czegoś ważnego. Czyli rodzic jest taką osobą, która jest w stanie znowu zobaczyć i swoją perspektywę, i perspektywę dziecka w tej sytuacji. Czyli rodzic Może pamiętać o swoich potrzebach i swoich granicach, jednocześnie widząc, jak ta sytuacja wygląda z punktu widzenia dziecka. Na przykład tak, że dziecko czegoś się bardzo boi i dlatego zachowuje się w taki sposób, jak się zachowuje. Taka sytuacja, że ktoś nam mówi nie, to nie jest łatwa sytuacja, bo my wszyscy mamy tak, że wolelibyśmy usłyszeć tak. To, że dziecko nie odpuszcza, nie wiąże się z tym, że ono nie słyszy, co my mówimy, tylko z tym, że dla niego to jest trudna sytuacja.